Siemaneczko, ja jestem SondejeQ i dzisiaj <laughs> był challenge tylko władze. I wygrałem ten challenge. Bym wam pokazał powtórkę, ale jak wchodzę w powtórki, no to mi coś zacina, muszę tutaj zostać, poczekać, najwyżej wam pokażę. O, wygrałem. Niestety wywaliło mi coś, w sensie, no wszystko składało się dobrze. Klikałem dobrze, że tak, że chcę to wysłać, ale usunęło. No. I dlatego dzisiaj jeszcze nagram wam chyba film, jak kupuję starter packa przez to, że przegrałem. W sensie, że się nie wysłało. W sensie jeszcze nie wiem, ale możliwe. No jeżeli to doceniacie i chcecie, żeby była powtórka, no to napiszcie w komentarzach, przynajmniej jeden komentarz wystarczy taki. No przepraszam was, był challenge dobry, udał się, wygraliśmy, no i coś się zepsuło, przepraszam, okej. Przynajmniej niech ta wiadomość dotrze. No, jeżeli chcecie, no to napiszcie w komentarzu albo Fortylla, albo Koci Kącik, albo no znowu władzę. Ja przepraszam, no mogę nawet niedługo bardzo nagrać powtórkę z tego. No przepraszam was. Okej, to by było chyba na tyle od tej informacji. Nie ma co mówić. A, i napiszcie też pomysły do Minecrafta, co robić. No i narka.